Siemanko, <laughs> standardowe, słuchajcie, obiecane pozostałe 10 pozycji z tych pierwszych zakupów na nowy rok. Będzie więcej indyków, będzie więcej od RPG-ów, ale to za chwilę Wam pokażę. Będę leciał po kolei z tymi tytułami, chociaż tu były zakupy pakietowe, więc też będę Wam mówił mniej więcej o tych zakupach pakietowych. Dobra, sobie to odsunę na bok. Pierwszy tytuł Immortal Planet. Tytuł od Red Art Games. Od nich kupiłem trzy gry i to za chwilkę Wam powiem, co i jak, jeżeli chodzi, interesuje Was cenowo. Dlaczego ten tytuł? Ogólnie skusiłem się na inny tytuł, który pojawił się u nas na grupie na Facebooku i mocno mnie zainteresował, że wyszedł już w pudełku, bo o grze wiedziałem, ale nie wiedziałem, że wyszła w pudełku. Jeden z użytkowników wrzucił, więc od razu złapałem haczyk, kupiłem. Zamówiłem oczywiście gry, w miarę szybko przyszły, one chyba z Francji idą z Red Art Games, z tego co kojarzę. Pierwszy tytuł no to polski akcent, bo nie wiem, czy wiecie, jest to gra polskiego twórcy, niezależnego indie, a jak wiecie, indie u mnie w serduszku mocno. Immortal Planet, izometryczna gra RPG z takimi elementami właśnie mocno wzorującymi się na Soulsach, także dla mnie to od razu jest chwytliwe. Przemierzamy jakieś tam lochy, mamy jakieś tam pradawnego zabić. Fabuła nie jest jakoś tak może istotna, chodzi o bardziej miodny, fajny gameplay. No i oczywiście gierka indie. Ja już się długo, długo nad nią czaiłem, a teraz miałem okazję po prostu ją wziąć w pakiecie, ponieważ były właśnie sprzedawane gry 2 plus 1 gratis, więc chciałem kupić jedną, a musiałem kupić 3, no biedny ja. Także to jest pierwszy z tych trzech tytułów, który właśnie kupiłem z Red Art Games. Nie wszystkie gry u nich mi się podobają, ale akurat miałem kilka takich moich ulubieńców, których chciałem dorwać i tym razem mi się udało. Także pierwszy tytuł Immortal Planet. Drugi tytuł, który sobie dobrałem też, nie był jakoś takim mocno, mocno tytułem, który chciałem mieć, ale też był gdzieś tam z tyłu głowy na liście. Mianowicie Godstrike. Jest to Boss Rush, Twin Stick Shooter. Gatunek, w którym po prostu stwierdzono, że wywalamy wszystko, co jest w grze poza walki z bossami. Czyli mamy walka z bossem, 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 czyli boss rush to tak zwane walki, jeden boss po drugim pokonujemy, oczywiście zdobywając po tych bossach jakieś tam dodatkowe umiejętności, czy też sprzęt. Także boss rush, taki gatunek się pojawił, czyli walki z samymi bossami. Pierwszym chyba boss rushem to można powiedzieć, że był Shadow of Colossus, tak na dobrą sprawę. Ale nawet wtedy chyba takiego pojęcia nie było jak boss rush. Także tutaj mamy właśnie takiego typowego boss rusha. Tytuł bardzo fajnie wygląda, zaciekawił mnie. Nie jest to jakaś duża, długa gra, przepraszam, że też na dużo godzin jest, więc będzie fajnie ją przejść. To był drugi tytuł z tego kompletu, który do mnie przyszedł, bardzo zresztą dobrze zabezpieczony. I gra, która mnie skusiła na zakup tego pakietu, czyli Golf Club Wasteland. Mamy tutaj gierkę, gdzie ludzkość wyginęła, ale ta biedna ludzkość, bo bogaci polecieli sobie na Marsa.
Odratowali się, no i niestety tutaj mamy sytuację, gdzie właśnie ziomal Marsjanin, ziemianin właśnie wraca na ziemię, żeby sobie pyknąć, jak to się nazywa, partyjkę golfa, no bo kto mu zabroni, ma kasę, to leci. No i mamy tutaj takiego astronautę, który gra sobie w golfa i przy okazji poznaje jakby sytuację, co się wydarzyło takiego, że ta właśnie nasza ziemia padła. Także to jest prawdopodobnie gry fizyczne pudełkowe to spowodowały. <laughs> Ja się żartuję oczywiście. Także tytuł bardzo ciekawie 2D wygląda, taki troszkę, zresztą sami zobaczycie na gameplayach, jak to fajnie wygląda, mnie właśnie to skusiło, to o tytule wiedziałem, ale nie spodziewałem się, że już wyszedł w pudełku, także wielkie, wielkie, wielkie moje zaskoczenie i cieszę się bardzo, że ten tytuł do mnie trafił, jeden chyba z takich najbardziej, z najlepszych gier to jest tego pakietu, które się cieszę, właśnie jest u mnie. I słuchajcie, ten pakiet tych trzech gier zapłaciłem jakoś 260 zł, coś takiego, nie chcę teraz tak dokładnie mówić, bo to było coś w tych granicach, bo to były właśnie dwie gry plus jedna gratis i jakoś tak wyszło. Wiem, że to była cena poniżej stówki, tak całkiem fajniej poniżej stówki za jeden z tytułów. Także myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna oferta za trzy tytuły, które naprawdę chciałem mieć i bardzo się cieszę, że one do mnie trafiły właśnie do kolekcji. Słuchajcie, kolejny tytuł, który uwielbiam, a który już ogrywałem, Control, ale jest to wydanie Control w wersji właśnie tej pełnej Ultimate Edition z dwoma dodatkami fabularnymi i wydanie przez 505 Games od Remedy. Ja uwielbiam od nich gierki, szczególnie właśnie oni robią takie, specjalizują się przeważnie w takich TPP strzelankach i one są mega miodne, jeżeli chodzi o strzelanie. Ja grę przechodziłem, bo kupiłem ją sobie kiedyś w pudełku. Ona jest teraz bardzo tania w wersji na PlayStation 4, bardzo mało kopii jest w wersji właśnie tej z logiem Playa 5. Tam też w ogóle była mała kontrowersja, bo ogólnie gra tak troszkę chrupała na Playu 4, a jak wyszła wersja ta Ultimate na Playa 5, to się okazało, że nie można sobie dokupić takiego patcha do tej czwórki, tylko trzeba od nowa kupić tą Ultimate Edition, taka trochę gówno burza się, ale słuszna oczywiście, pojawiła w necie co do tego właśnie wydania Control, ale też ja postanowiłem sobie kupić właśnie tą edycję na Playa właśnie piątkę, jest u Jerego na sklepie, oczywiście standardowo powiem, chyba najniższą cenę ma na Allegro, chociaż tam ciężko mieć nie najniższą, jak tam są dwie czy trzy kopie tylko na całym Allegro, nie, akurat tego wydania, ale można śmiało sobie kupić na Playa 4 po 30-40 zł nowa w folii, nie, Control, a grę naprawdę warto ograć. Ja grałem na Playu 4 i wcale te spadki jakby klatek mi nie przeszkadzały. Tutaj akurat w Playu 5 dodali, poza tymi dwoma fabularnymi DLC, dostaliśmy właśnie obsługę tego nowego pada, czyli te wszystkie haptyczne bajery i dodatkowo mamy dwa tryby standardowo, czyli wydajność i jakość. W jakości mamy tam chyba 30 klatek z ray tracingiem i chyba 2K.
A wiadomo, w tym właściwym, jedynym prawilnym, czyli 60 klatek chyba i nie wiem, czy też 2K, czy właśnie jest Full HD. Ale tak jak mówię, no cieszę się z tego tytułu. Krótko mówiąc, to jest bardzo klimatyczny, taki, kurde, w klimatach nawet bym powiedział Twin Peaks, takie mamy biuro właśnie jako jeden budynek, w którym wszystko się dzieje, ono jest tak rozległe. Akurat nasza główna bohaterka podnosi broń akurat z biurka właśnie byłego szefa, który akurat, nie wiem, nie wiadomo, co się stało, strzelił sobie w głowę i rozwiązujemy zagadkę. Tak, ale jeżeli chodzi o grę, no to fabuła fabułą jest naprawdę gęsta, miodna, te lokacje są klimatyczne. W ogóle warto w to zagrać, bo ja naprawdę polecam, jeżeli ktoś nie grał, jest mega dobry tytuł. Dlatego też chciałem mieć właśnie w tym wydaniu Ultimate. No i tyle. 505 Games, Remedy, Control, uwielbiam i polecam. Słuchajcie, teraz pakiet 4 gier. Pakiet 4 gier, który kupiłem właśnie na Black Week, ale niestety nie wysyłali tego do Polski, musiałem to zamówić do znajomego na adres w Anglii, no i dopiero teraz niedawno zjechał z Anglii i mi to podrzucił te gry do mnie teraz, dlatego mogę Wam je w końcu pokazać. Są to gierki od NIS America wszystkie. A dlaczego je kupiłem? Bo była bardzo, bardzo fajna wyprzedaż na Black Week. Za każdą z tych gier wyszło mi około 60 zł za sztukę, a jest ich 4. Gdybym miał trochę większe fundusze, pewnie kupiłbym z 8 albo 10, ale no niestety ograniczone fundusze to i ograniczone zakupy. I po kolei. Słuchajcie, pierwsza gra, właściwie gry, to są dwa wydania, czyli dwa wydania, dwie części. Fallen Legion, Rise of Glory i Fallen Legion Revenant. W wersji na Playa 5, tam coś musi być, bo taka dosyć, dosyć ciężka to pudełko jest. Gierka jest bardzo, wiecie co, no mogłaby robić za grę komórkową, bo patrząc na gameplay, jak to wszystko wygląda, biegniemy naszą ekipą czterech ludków od lewej do prawej, każdy ludek ma nad głową tak jakby przycisk trójkąt, kwadrat, X, właśnie kółko i odpowiednio jak się ładują te ataki, te aktywności, no to atakujemy albo robimy bloka. Tutaj akurat jest bardzo ważne właśnie blokowanie, jeżeli chodzi o walki z przeciwnikami. No i tak wygląda mniej więcej cały gameplay, ale mnie akurat urzekła ta właśnie ten inny system walki, taki niby prosty, a jednak mocno skillowy. A czasami jak naprawdę mamy szybką akcję, to nie nadążamy, nie ogarniamy czasami, co się dzieje. Ja w to grałem w jedną z tych części, tą pierwszą właśnie, bo była dodana chyba do PlayStation Plusa w jakimś tam miesiącu i sobie ją sprawdziłem. Nie przeszedłem oczywiście całej, ale pograłem i całkiem fajny, fajny tytuł. I też się cieszę właśnie, że od NIS America taki dwupaczek trafił do mnie do kolekcji, bo gierka naprawdę, naprawdę wygląda fajnie.
Ok, kolejna gierka Disgaea i to jest wersja jedynki zremasterowana chyba jakaś tak, remaster, tak. Od razu do tego luzem, nie wiem dlaczego tak luzem to rzucili. Dodany był taki właśnie mały artbook, miło, bo miło, ale nie wiem dlaczego luzem. Nie jest to może jakiś taki fenomenalny ten artbook, ja wam tutaj postaram się tam coś pokazać, to są takie kilka jakichś tam rysunków z gry, czy tam bohaterowie, może tam dalej są ci bohaterowie pokazani. Kupię protektor od Invisible Black, trochę grubszy, wtedy sobie to wrzucę i będę miał taki razem komplet, razem z grą wrzucony gdzieś tam z tyłu. Seria Disgaea, no to tutaj akurat myślę, że większość fanów JRPG-ów czy takich RPG-ów turowych będzie kojarzyła ten tytuł. Charakterystyczne pingwinki ze skrzydłami nietoperza w każdej z tych serii się pojawiają. Oczywiście on tutaj jest ten na dole ten pingwinek pokazany. I co mogę powiedzieć o gierce? Na setki godzin. To jest taki kurde farmienie leveli i walka turowa właśnie. Oczywiście taka prześmiewcza fabuła i historia. Także ja w jedną część pamiętam, jakąś kiedyś grałem na Playu trójce. Ogólnie seria taka, no zbyt dużo godzin, żebym ja się w to zagłębiał, ale chciałem mieć akurat, bo była naprawdę w niskiej cenie, więc wziąłem to bardziej pod kątem kolekcjonerskim niż do grania. Ale kto wie, to jest też tytuł, który jakby, w który lubię grać tego typu gierki. No i oczywiście nie mogło zabraknąć, była też w wyprzedaży Disgaea 4 Complete, też tutaj mamy czwartą część właśnie tej serii. To samo praktycznie można o niej powiedzieć co o poprzedniczce. Akurat tutaj nie dali żadnego małego artbooka luzem. Widocznie nie było wydawanego też od NIS America. I też farmienie leveli w mega jakieś ataki, że będziecie to widzieli na gameplayu, jak to mniej więcej wszystko wygląda, ale cieszę się, że te dwie części akurat do mnie trafiły na Playu trójce, chyba nawet nie mam żadnej części Disgaea w swojej kolekcji, a tu już na czwórkę mam dwie. Dobra, to byłoby to. I ostatnia gierka z tego pakietu, Utawarara Bara Bara. Nie wiem, jak to się wymawia, Utawarerumono Zan na podstawie anime. To jest któraś z kolei gierka. Właśnie, tylko ja myślałem, że ta część będzie tak samo jak poprzedniczka, tam chyba Mask of coś tam, która jest właśnie jak coś podobnego do Disgaea, czyli turówka, turowy RPG taki właśnie, gdzie poruszamy się po takich kwadratach, właśnie walczymy. A tu się okazuje, że to coś bardziej w klimatach gierki Muso, czyli Dynasty Warrior, ale też nie szkodzi, jakby chciałem zawsze sobie zebrać tą całą serię właśnie Utararawa Tarabaramumono. Ale tak jak mówię, zacznę chyba od tamtej części, bo bardziej interesuje mnie taka rozgrywka turowa i w granicach właśnie RPGa. Ale też, no mówię, cieszę się, że za naprawdę małe pieniądze, bo 6 dych za gry nowe w folii, no to kurde, w Polsce raczej takich zakupów nie zrobimy. Tutaj wielkie podziękowania za cynk dla Macieja.
I oczywiście dla kumpla, który mi to przechował, przywiózł w całe i dostarczył. Także bardzo fajny pakiet, słuchajcie, no cztery gry za 6 dych od sztuki. No kto by nie brał, tak? Dobra, to jest ten zestawik, słuchajcie, i powoli do końca. Przedostatni tytuł, Shoot, Blood and Thief, nie wiem, o co tu chodzi, Warhammer 40 000. To jest gra twórców Guns, Gore and Cannoli, tej gierki 2D z mafiozami, gdzie kupiłem sobie nawet tą drogą kolekcjonerkę z eBaya. A tutaj mamy właśnie ich kolejną gierkę, też biegamy orkami, gierka właśnie 2D, taka strzelanka. Nie jest też długa z tego, co czytałem po recenzjach, więc pewnie szybko wpadnie gdzieś tam do napędu i sobie ją w wolne popołudnie przejdę. Można grać w koopie, bardzo kreskówkowa, mi tu akurat najbardziej przemówiła za zakupem ta kreskówkowa grafika właśnie, jeżeli chodzi o całą gierkę. A akurat tak jak mówię, ja lubię gierki indie, takie mniejsze, niezależne, o których mało kto słyszał i ten tytuł właśnie wlatuje jak dziki. Także też się cieszę i oczywiście od razu na Playa 5 gierka, chociaż mogłaby spokojnie na trójce, przypuszczam, wyjść. No i kolejny RPG, dużo w tym materiale dzisiaj RPG-ów, bardzo fajne wydanie Dusk Diver, nie wiem, czy to mówię poprawnie, oczywiście wymawiam, dwójka, też JRPG, ale bardziej taki walka nastawiona na akcję. No troszkę jestem zawiedziony, że nie udało mi się w porę dorwać jedynki, bo teraz ta jedynka dosyć ciężko gdzieś tam ją wyhaczyć, a chciałbym zacząć od jedynki, bo tą przypuszczam, że tą gierkę odfoliuję i będę w nią grał, ale wpierw chciałbym oczywiście jedynkę wyłapać. Wydanie też tutaj się okazało, że to było wydanie Day One, takie grubaśne, bardzo fajne. Ja lubię trafiać na takie wydania w cenie normalnej gry. Szkoda, że akurat to nie było wydanie na Playa 5, bo też było, ale na czwórkę było tańsze, więc brałem Dusk Divera właśnie na czwórkę, bo kwestie ekonomiczne, chociaż ja jak mam wybór między grą na Playa 4 a z logiem na Playa 5, biorę już ten na Playa 5. Takie moje prywatne preferencje są, jeżeli chodzi o gierki. I co mogę powiedzieć? No i JRPG, tak? Fabuły nie znam, ja sobie jakby pod kątem fabuły tej gierki nie sprawdzałem, ale będę chciał na pewno ograć. Cieszę się, że takie fajne wydania do mnie trafiają, no ta moja kolekcja coraz bardziej się wzbogaca. Kolejne gry tam już jakieś idą, nie będę spoilował wam, ale idą dwa konkretne tytuły, na które polowałem. Powiem wam, bardzo, bardzo długo eBaya przeglądałem, a tu się okazało, że pach, tak się trafiły w takich super cenach, że po prostu początek roku, poza tym, co tu wam pokazuję, to jeszcze przyniósł mi kilka właśnie gierek takich mocno limitowanych, w które mocno chciałem zagrać i myślałem, że w normalnych, rozsądnych pieniądzach nie dostanę ich do kolekcji, ale widzicie, czasami warto być takim skrupulatnym w kupowaniu tanio i odpuszczaniem sobie jakichś takich wysokich cen, tylko czekanie na pewne okazje, bo te okazje przychodzą nie wiadomo skąd, nie wiadomo gdzie, ważne, żeby mieć jakieś zakamuflowane 2-3 stówy w kieszeni, gdzieś tam w skarpecie i można sobie wtedy kupić fajne gry za naprawdę nieduże pieniądze, bo mimo że to wszystko wygląda tak mocarnie, To naprawdę dużo za to nie zapłaciłem. Ja też nie mam jakiegoś wielkiego budżetu na gry, dlatego muszę mocno, ale to mocno kombinować z zakupami growymi. Wcześniejszy odcinek, który Wam też pokazałem, tam te gry też mi nie kosztowały naprawdę dużo. Jeżeli ktoś szuka tych gier, powiedzmy choćby tego Dusk Diver, powinien być ta edycja u Jerego jeszcze na sklepie. Nie wiem, czy nie wyprzedałem mu się, bo nie wiem, nie ma tego zbyt dużo. To tylko tyle ode mnie. No i co? Zostawcie łapkę, jak Wam się podobało. Kolejny odcinek, jak zbiorę przynajmniej 10 gierek, żeby Wam coś mi było co pokazać. I myślę, że jakiegoś vloga Wam jeszcze skleję, także dzięki i na razie. Hawk.